Siema wszystkim, jak się miewacie? Dziś pokazały się banery, jakie będziemy mieć, więc zrobię skrót z tego i powiem, co myślę o tym, co widzimy. A więc zacznijmy od nowej postaci, Varesy. Jako iż IwintoloseGaming zrobił filmik już, no to pożyczę od niego kilka klipów. W skrócie, w zasadzie jest to Double Electro Gaming, który ma dostęp do Aggravate'a i tyle. Jeżeli lubisz gaminga i jego plunge gameplay, to Varesa ci też przypadnie do gustu. No, z jej tylko impactem. Plusem Varesy jest to, że może sprintować, ale szybko i aktualnie chyba będzie najszybszą postacią w grze. Varesa jest kataklystem, więc strzelam, że The Witzit będzie dobrą free-to-play opcją dla niej. No ale jeżeli zbieracie Wishe, to w zasadzie każda broń może być dla was free-to-play, hehehehe. Artefakty to strzelam, że nowy set z Natlanu będzie dla niej dobry, ale również jeżeli macie Thundering Fury czy jakieś two pieces z elektro i atakiem procentowym, to na początek będzie wystarczyć, zanim zdobędziemy jej bisowy set. Teamy, w jakie możemy wcisnąć Varesę, to te z podstawowymi supportami, które już pewnie znacie. No może poza Iansan, więc oprócz Iansan to Bennettem, Chevisuką, Mavuiką, Ptakiem, Xilonen, Sucrose, Kazuhą, Nahidą, Baizhu, Furiną, Fischl i tak dalej, nie chcę mi się wymieniać. Czyli podstawowe Aggravate, Overload czy po prostu Electro D P S i tyle. Aha, yy, dodali trzęsące się uda do Genshina, by the way. To jest tak zwany quality of life. Y, Co do Iansan, no to mamy kogoś, kto może nas uwolnić od Circle Impact. Czy to oznacza R I P Bennet? No to kwestia, do jakiego teamu, przynajmniej moim zdaniem. Iansan może wam dać dwadzieścia siedem procent jej ataku aktywnej postaci. Jeżeli ma czterdzieści dwa bądź więcej Night Soul Pointsów, których ma maksymalnie pięćdziesiąt cztery, o ile pamiętam. Co daje nam maksymalnie sześćset dziewięćdziesiąt ataku na dziesiątym poziomie bursta, co tam wzrośnie do osiemset ileś na, na, y, trzynastce. Y, Iansan traci około sześć punktów na sekundę. Ta taka mała ikonka pokazuje nam, czy mamy aktualnie aktywny boost do ataku, ten wyższy, czy nie. Wyższy, ponieważ jeżeli mamy mniej niż czterdzieści dwa punkty Night Soulsowe, to dostajemy pięćdziesiąt procent mniejszy buff do ataku. E, Te punkty Night Soulsowe Iansan odnawiamy na burście Iansan, więc jeżeli poruszamy się aktywną postacią, to odnawiamy te Night Soul punkty, czyli nie można stać w miejscu. Niektóre elemental umiejętności postaci prawie nie odnawiają punktów, pomimo że poruszają się na ekranie, na przykład Clorinde. Tak jak IwintoloseGaming pokazał, może mieć z tym kłopoty. Tak to jeżeli skaczemy, y, robimy plunge, czy, czy daszujemy, bądź nie wiem, zrobimy kilka kroków w lewo czy prawo, to będziemy odnawiać jej jak najbardziej te Night Soul Pointsy.
Więc Iansan będzie wspaniałym dodatkiem do Aggravate'a czy Overload Team. No oczywiście nadal możecie jej użyć w podstawowym teamie zamiast Bennetta, w jakiegokolwiek nam nie używacie, jeżeli już macie dość jego Circle Impact. Więc dajcie Bennettowi odpocząć, bo męczycie chłopa od jeden zero. Co do gaminga Chevisuki i Ptaka, no to raczej nie ma w zasadzie chyba co o nich wspominać, tak mi się wydaje. Wszystkie te postacie już były, to są reruny, znajdziecie na YouTubie omówienia, w zasadzie to nic raczej się nie zmieniło. Ale mimo wszystko na Keqing Mainach znajdziecie infografiki, a na nich co zakładać i do jakich teamów je dawać. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Jeżeli masz jakieś pytania o Genshina, czy chcesz po prostu pogadać, streamuję na Twitchu prawie codziennie, zazwyczaj jakoś po czternastej piętnastej. Wpadnij się przywitać, dać fo-, dać follow. Wpadnij się przywitać, dać follow i suba z Prime'a czy coś. No i powodzonka w wishowaniu. Cześć.